Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Okiem Kosmetologa i tym razem idziemy razem do Rossmanna. Wiele razy w D M pytałyście o produkty marki ISANA, czy warto na nie zwrócić uwagę, czy jednak nie, także dzisiaj pokażę Wam kilka antypolecajek, jak i wiele, wiele polecajek. Sprawdzimy, czy te tanie kosmetyki mają sens, nie ma co przedłużać, lecimy do filmu. W tym odcinku skupiamy się na produktach do oczyszczania twarzy oraz na tonikach. Zacznijmy sobie od żeli do mycia. Dobra, zaczynamy sobie od żelu do mycia twarzy z kwasami A H A i P H A. Ten produkt to taka forma żelu i peelingu kwasowego w jednym, ponieważ jest to peeling chemiczny, który delikatnie złuszcza martwy naskórek podczas mycia twarzy. Mamy tutaj kwasy, których zadaniem jest usunięcie martwego naskórka z powierzchni naszej twarzy, sprawienie, żeby skóra była bardziej promienna, gładka, jak i oczyszczenie skóry bez przesuszania i bez naruszania bariery hydrolipidowej. Ten produkt powinien się sprawdzić przy każdym rodzaju skóry, zwłaszcza dla skóry ze skłonnościami do powstawania niedoskonałości. Pamiętajcie jedynie, by nie przesadzić z częstotliwością jego używania, żeby nie złuszczać nadmiernie tego naskórka. Także ten wybór jest jak najbardziej na tak. W składzie między innymi mamy tutaj również pantenol, glicerynę, aloes i śmiało mogę Wam polecić ten produkt. Przechodzimy do kolejnego produktu i mamy tutaj koncentrat kwasowy z sześcioprocentowym kwasem glikolowym, który ma stymulować odnowę naskórka, zwężać pory, oczyszczać oraz rozświetlać skórę. W składzie jest także pantenol, czyli prowitamina B pięć, która działa kojąco na skórę, oraz aloes, który dostarcza skórze wilgoci, nawilżenia, łagodzenia. Ten koncentrat powinien się sprawdzić dla posiadaczek skór mieszanych, tłustych i nie polecam łączyć go ze wcześniej wspomnianym żelem, ponieważ zbyt częste złuszczanie naskórka może przynieść więcej szkód niż pożytku. I ten produkt również jest warty kupienia, zwłaszcza w takiej cenie. Trzeci produkt z tej samej serii to pianka myjąca, która ponownie jak żel ma za zadanie delikatnie złuszczać martwy naskórek podczas mycia oraz zapobiegać powstawaniu zaskórników. Wszystkich tych produktów lepiej używać przy wieczornej rutynie i nie łączyć ich z innymi kwasowymi produktami w jednej pielęgnacji. Jeśli chodzi o składniki tej pianki, to mamy tutaj między innymi ekstrakt z róży damasceńskiej, który ma działanie kojące, mamy kwas A H A, który redukuje widoczność porów, oczyszcza je, a także sorbitol o działaniu nawilżającym. Ten produkt również jest warty polecenia. Kolejny produkt to łagodna, delikatna, nieperfumowana pianka z niacynamidem. Dobrze oczyści skórę, nie podrażni jej ani nie spowoduje zapchania. Polecałam Wam ją już dwa razy na moim Instagramie, Instagram Klatex, także nie ma co się tutaj o niej za bardzo rozgadywać. Po prostu fajny, tani produkt dla każdego rodzaju skóry, zarówno do porannej pielęgnacji, jak i do drugiego etapu oczyszczania, na przykład wieczornego. Następna pianka pielęgnująca zawiera kompleks nawilżający. Wśród składników tego produktu mamy tutaj także między innymi pantenol, który ma właściwości łagodzące, przeciwzapalne, jest też gliceryna, czyli humektant, który pomaga przyciągnąć wilgoć do skóry, co dodatkowo wspiera efekt nawilżający. I ta pianka jest szczególnie rekomendowana dla osób ze skórą normalną lub mieszaną. Następnie delikatna pianka z ekstraktem z aloesu i ogórka. Aloes ma oczywiście działanie łagodzące, a ogórek odświeżające. W składzie mamy tutaj także między innymi sorbitol i glicerynę, czyli składniki nawilżające, które pomagają utrzymywać odpowiedni poziom wilgoci w skórze. Powinna sprawdzić się dla każdego rodzaju skóry, ale skóra wrażliwa powinna przetestować, czy nie podrażnia bądź nie wysusza. I płynnie przechodzimy do płynów micelarnych i ten z Isany niestety może piec w oczy i nie radzi sobie zbyt dobrze ze zmywaniem makijażu. Jest to produkt bardzo delikatny, może być idealny dla skór wrażliwych i dla osób, które noszą na co dzień jednak lekkie makijaże, ale jeśli lubisz coś mocniejszego, mocniejsze oko, mocniejszą pomadkę na ustach, no to ten produkt może sobie z nimi nie poradzić. Z plusów na pewno fakt, że nie posiada drażniącego zapachu, nie powoduje powstawania zaskórników, nie zapycha, ale jeżeli macie wrażliwe oczy albo nosicie mocny makijaż, no to nie ma sensu go kupować. I następny produkt to płyn micelarny bezolejowy i on nie jest przeznaczony do makijażu wodoodpornego, więc również będzie raczej taką lekką opcją. Ma on lekką konsystencję, jest praktycznie bezzapachowy i on będzie idealny dla cer, które nie lubią typowo oleistych konsystencji. Nie powinien piec w oczy i jest delikatniejszy niż wiele innych tanich płynów micelarnych. Jak dla mnie ten produkt na plus. I teraz przechodzimy sobie do płynu dwufazowego, którego niestety Wam nie polecę. Pierwsza sprawa, bardzo piecze w oczy. Druga sprawa, jest wyjątkowo tłusty. Myślę, że może zapychać skórę, a mimo tego, że jest to produkt dwufazowy, tłusty, który powinien sobie radzić z wyzwaniami w postaci wodoodpornych produktów i powinien bez problemu je rozpuszczać, to ten niestety za dobrze nie daje rady, także trafia do grona antypolecajek. Kolejno łagodne mleczko do mycia twarzy. W składzie zawiera między innymi olej z kiełków kukurydzy, glicerynę, sok z liści aloesu, alantoinę, olej z nasion słonecznika. Ładnie doczyszcza skórę z resztek makijażu czy pielęgnacji, ma przyjemną konsystencję, także zdecydowanie jest warty przetestowania. Następnie tonik oczyszczający i on również trafia do grona antypolecajek. Ma nieprzyjemny zapach alkoholu, lepi się na twarzy, daje uczucie ściągnięcia na skórze i oczywiście może wysuszać nawet skórę mieszaną czy tłustą. Niestety on również może powodować pieczenie oczu, a nawet łzawienie właśnie z powodu dość wysokiej zawartości alkoholu w składzie. Na skórze pozostawia uczucie lepkości, pieni się w dłoniach i zdecydowanie nie jest warty zakupu. I następny tonik pielęgnacyjny, ten nie posiada alkoholu w składzie, co jest zdecydowanie na plus, zwłaszcza dla skór suchych, wrażliwych. Zawiera również ekstrakt z kwiatów róży, które mają działanie łagodzące, przeciwzapalne, jednocześnie bardzo przyjemnie pachnie.
Jest tutaj także w składzie pantenol, czyli składnik, który ma działanie łagodzące, regenerujące, ale mamy mały minus tego produktu, tak samo jak poprzedni tonik, ten także pieni się i może pozostawiać uczucie lepkości na skórze. Kolejno tonik Hyaluron Intense, on również zawiera alkoholu w składzie, a mamy tutaj między innymi kwas hialuronowy w trzech formach. Mamy tutaj także ekstrakt z alg, glicerynę, pantenol, to wszystko pomaga utrzymać wilgoć w skórze oraz łagodzi podrażnienie. Na co warto zwrócić uwagę, zwłaszcza posiadaczki skóry wrażliwej, ten tonik zawiera konserwant o takiej nazwie i mimo że jest to konserwant dość powszechnie stosowany w kosmetykach, to u posiadaczek właśnie skóry wrażliwej może wywoływać podrażnienia, zwłaszcza przy długotrwałym stosowaniu, także warto zwrócić na to uwagę. Następnie tonik z serii Pure i zdecydowaną zaletą tego produktu jest regulacja sebum, ponieważ dzięki obecności niacynamidu tonik pomaga w kontrolowaniu produkcji sebum, co będzie bardzo korzystne dla osób z skórą tłustą czy mieszaną. Poza tym może pomóc w łagodzeniu stanów zapalnych, wzmocnieniu bariery skóry czy redukcji zaczerwienień. Oczywiście nie zawiera alkoholu, więc śmiało Wam go mogę polecić. Niestety zawiera również ten sam konserwant, który zawierał poprzednik tego toniku, czyli musimy zwrócić uwagę, jeżeli mamy skórę wrażliwą, ponieważ on może mieć działanie nieco drażniące. Pora na olejki. Tutaj mamy olejek oczyszczający, łagodny olejek oczyszczający i tutaj mamy bogaty skład, jeżeli chodzi o oleje roślinne. Mamy także skwalan, który działa nawilżająco, odżywczo i regenerująco. Nie zawiera substancji zapachowych, olejek jest łagodny i usunie nawet wodoodporny makijaż. Uważać na niego powinny jedynie osoby, które mają tendencję do zatykania, zapychania porów, ponieważ olejek może być komedogenny. Oprócz tego ja jestem na tak. I przechodzimy do pielęgnacyjnego olejku oczyszczającego, który świetnie domywa wszystkie pozostałości makijażu, pielęgnacji, nie pozostawia skóry tłustej i bardzo dobrze zmywa się go wodą. Ogólnie jest łagodny, ale tak samo jak poprzednik może być komedogenny, może zatykać pory u niektórych osób, także tylko osoby z taką tendencją powinny się zastanowić i rozważyć zakup. Następnie peeling do twarzy z węglem aktywnym i tutaj niestety jestem na nie, mimo że ma swoje zalety. Zaletami jest na pewno obecność węgla aktywnego, który ma działanie detoksykujące, czy oleju sojowego o właściwościach nawilżających, odżywczych, ale z minusów mamy tutaj między innymi konserwant, który może powodować podrażnienie, mamy alkohol denaturowany, który również może wysuszać skórę, zwłaszcza u osób z skórą suchą, wrażliwą. I dla mnie największym minusem jest fakt, że zawiera Pumex, czyli jest to peeling mechaniczny, który jest agresywny dla skóry, tak naprawdę dla każdego rodzaju skóry, a zwłaszcza dla skóry wrażliwej czy trądzikowej. Taki peeling może powodować mikrouszkodzenia i w dłuższej perspektywie może na przykład znacznie osłabić naszą barierę ochronną skóry. Także jeśli chodzi o ten produkt, również jestem na nie, ale przechodzimy do pozytywnych produktów. Żel do mycia twarzy bez mydła. Jeżeli jesteście posiadaczkami Skóry mieszanej bądź tłustej, to ten produkt powinien Wam się fajnie sprawdzić. Jest przede wszystkim tani, a przy tym nie podrażnia, jest delikatny, dobrze oczyszcza skórę, nie zapycha jej, także tutaj również nie muszę się za wiele rozwodzić o nim, po prostu jest spoko dla takich rodzajów skóry. I delikatny krem myjący, ten będzie idealny dla skór wrażliwych. Dlaczego? Ponieważ nie podrażnia, a wręcz może dawać działanie łagodzące. Dodatkowo jest bardzo wydajny. Opiera się na delikatnych składnikach myjących, które świetnie przygotują twarz do kolejnych etapów pielęgnacji. Jeśli chodzi o konsystencję, jest lekka, dość lejąca, może przypominać troszkę mleczko do demakijażu. W składzie oprócz składników myjących jest też ekstrakt moreli, olej migdałowy, witamina E. Oczywiście nie jest to produkt, który usunie Wam wodoodporny makijaż, ale świetnie sprawdzi się jako drugi etap oczyszczania skóry. No i dobra, mamy to, przebrnęłyśmy przez wszystkie produkty. Dajcie znać, czy chcecie kolejną część przeglądu produktów marki ISANA, które jeszcze nam zostały, a może jakaś inna marka Was interesuje. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, będę je przeglądać, czytać. Zapraszam Was również na mój Instagram Klatex, TikTok Klatex i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!